Nierzadko się zdarza, żeby w jedynym w Polsce Muzeum Filumenistycznym w Bystrzycy Kłodzkiej, które zajmuje się historią niecenia ognia, zaprezentowano wystawę malarstwa, którego głównym tematem są zapałki. Wernisaż wystawy malarstwa wspólnie z dyrektorem muzeum otworzył sam autor Michał Piotrkowicz.
Miejsce jest wyjątkowe. Ja szukałem już parę lat miejsca, żeby wystawić wszystkie swoje prace z cyklu Zapałki. Tak naprawdę prace powstawały tak na przestrzeni kilku lat i, i ekspozycja składa się z e, trzech takich krótszych cykli. Najpierw powstały te trzy prace, co tutaj są w tle. To miały być prace, które miały symbolizować jakby trzy fazy życia człowieka. Dzieciństwo, dojrzałość i, i, i starość. I są trzy zapałki. Jedna zupełnie taka nieużywana, że tak powiem, druga płonąca i tutaj właśnie ta dojrzałość i trzecia już dopalająca się, czyli to jest właśnie starość. Więc taki trochę wanitatywny motyw przemijania, ale całkowicie dzieło humanistyczne, że tak powiem.
Autor wystawy jest absolwentem Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Jego dorobek artystyczny obejmuje ponad dwa tysiące pięćset obrazów, ilustracji do książek, etykiet kolekcjonerskich, pudełek zapałek. Jego prace prezentowane były na licznych wystawach w Polsce, jak i za granicą.
Te konkretne trzy prace były wystawiane między innymi w Nowym Jorku w siedzibie Fundacji Kościuszkowskiej. To jest taka organizacja od lat promująca polskich tam naukowców, artystów i tak dalej, i tak dalej. No i stara się o fundusze wśród Amerykanów, nie wśród Polonii, więc dość ciekawa instytucja.
Cykl prac Zapałki został zainspirowany kolejami ludzkiego losu.
Tematem są dwie zapałki zetknięte z sobą, jakby całujące się, bo są wpisane w te dwie zapałki dwie postacie ludzkie. I oczywiście tutaj jest takie bardziej romantyczna wymowa, pozytywna tych prac, a po mojej prawej stronie jest najdłuższa seria prac poświęcona pamięci takich postaci jak tam Jan Palach czy Ryszard Siwiec. Ja nie wiem, czy tutaj wszyscy pamiętają. Pan Ryszard Siwiec to był dawny żołnierz A K, który tak zareagował na interwencję polskich wojsk, między innymi polskich wojsk w Czechosłowacji, że no, dokonał aktu samospalenia w, w proteście na dawnym stadionie Dziesięciolecia.
Autor prac swoje pasje nie tylko realizuje w malarstwie, ale jest również posiadaczem stopnia mistrzowskiego, czwarty dan w karate i mistrzem świata w karate z dwa tysiące jedenastego roku.
Staram się pogodzić to jak najlepiej, prawda? Ja od dziecka i malowałem, i trenowałem japońskie sztuki walki. Mój ojciec jest trenerem, jednym z prekursorów w ogóle karate w Polsce. Jestem daleki od przekonywania, że jeden jest styl lepszy, drugi gorszy. Zresztą karate nie jest jedyną rzeczą, którą się zajmuję. Jeżeli chodzi o sztuki walki, zajmuję się też szermierką, na przykład samurajską, sportową szermierką, taką jakby nowoczesne kendo, czyli walki różnymi brońmi. I też mam tam tytuł mistrza świata, więc po prostu staram się sprawdzić jak na jak największej ilości różnych turniejów, różnych federacji. Mam nadzieję, że jeszcze znajdę takie odpowiednie miejsce w Warszawie, żeby pokazać tę pracę. Myślę, że bardzo dobrze, że pierwsza ekspozycja publiczna tych prac odbyła się właśnie w Muzeum Zapałek.
Myślę, że malarstwo pana Michała Piotrkowicza, osoby bardzo ciekawej z wielu względów, działa na nas bardzo mocno, działa w sposób ciekawy, twórczy i sposób też bardzo często nieprzewidywalny, bo osoby, które oglądały dzisiaj wystawę, w bardzo różny sposób reagowały na poszczególne przedstawienia. My cieszymy się, że do muzeum w Bystrzycy Kłodzkiej udało się zaprosić artystę, który prezentował swoje prace na całym świecie, w Stanach Zjednoczonych, w wielu miejscach w Polsce, artystę bardzo twórczego, a co ciekawe również mistrza świata w karate, czyli osobę, która łączy bardzo, bardzo sprzeczne emocje, a może takie same emocje. To Państwo, przybywając do Muzeum Filumenistycznego, musicie ocenić sami.
Do kiedy będzie czynna ta wystawa?
Na pewno wystawa będzie czynna przez najbliższe dwa miesiące, także zapraszamy do muzeum. Można wystawę oglądać w sali wystaw czasowych. Będzie nam przyjemnie Państwa gościć w Bystrzycy Kłodzkiej.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.